Grupa teatralna Piąteczka Szkoły Podstawowej numer pięć w Zambrowie zaprezentuje się przed Państwem w przedstawieniu pod tytułem Baba Jaga. Jest to współczesna bajka o Jasiu i Małgosi, którzy przychodzą w odwiedziny do Baby Jagi i przynoszą jej koszyczek z lekarstwami. Baba Jaga udaje złą czarownicę, ale w rzeczywistości jest dobrą postacią, która chce uratować las przed zniszczeniem. Piąteczka liczy sobie dwanaście osób w wieku dziewięciu lat, a instruktorem grupy jest pani Grażyna Dąbkowska. Zapraszamy.
Czego tam znowu?
Przyszliśmy z Małgosią w odwiedziny na herbatkę z malinami.
Poszli, już was tu nie ma.
Niech babcia Jaga się nie denerwuje. Czy babcia zawsze musi być taka żądliwa, kiedy przychodzimy?
Musi i nie żadna babcia, tylko baba. Zrozumiano? Wypraszam sobie babcię. Niedługo mi jeszcze koszyczek z lekarstwami przyniosą. Nieznośne bachory jedne.
Prawdę mówiąc, to już przynieśliśmy.
Na psa urok. Koszyczek z lekarstwami? Nie jestem jeszcze ani taka stara, ani taka chora. Zresztą dawaj ten koszyczek. Muchomorku! Zrób tam jaką herbatkę z malinami dla dzieci, jak już przyszły, a wrzuć do środka ze dwie wilcze jagody.
Zrobię, zrobię. Nie taka straszna baba Jaga, jak ją malują.
Ej, muchomor, żartowałam z tymi wilczymi jagodami. Siadajcie, jak już przyszliście.
Czemu babcia Jaga dziś nie w humorze?
Ja nigdy nie jestem w humorze. A kogo to znowu licho niesie?
Ciotunia czarodziejka.
Cześć dzieciaki, co się stało, że przyszliście do tego ponurego domiska i tej zmierzłej starej baby Jagi?
Babcia Jaga tylko udaje taką złą.
Wcale nie udaję, a z tą czarodziejką to w ogóle nie rozmawiam.
Ależ Jago, nie możesz być przecież ciągle obrażona za ten mały żart. Kiedyś dla kawału posmarowałam miotłę Jagi masłem. Była taka śliska, że nasza droga Jaga zleciała w sam środek ogniska rozpalonego na polanie przez jakieś dzieci. Pewnie dlatego do dziś nie lubi ani mnie, ani żadnych dzieci.
Muchomorku! Poczęstuj czarodziejkę herbatką z wilczych jagód.
Ona całkiem zwariowała, na stare lata. Ludzi chce truć. Wiedźmo, mam nadzieję, że tym razem to też żart.
Żart, żart, choć słowo daję, któregoś dnia otruję darmo zjada.
Woda już się gotuje, malinowa dla dzieci, jagodowa, jagodowa dla czarodziejki.
Słyszycie to stukanie?
Co to takiego?
A teraz warkot, jakby piła.
Babo Jago, ratunku!
Bracie, co się tam dzieje na skraju lasu?
Przybiegliśmy tu do baby Jagi, bo chyba tylko ona może nam pomóc. Przyszli ludzie z piłami i zaczęli nas ścinać i zaczęli wycinać bajkowy las.
Wycinać las? A kto im na to pozwolił?
Ponoć bardzo ważny dyrektor.
Wiedźmo, pomożesz nam? Macie tu bardzo ważną czarodziejkę. Niech ona wam pomoże. Uważa przecież, że jest najmądrzejsza.
A żebyś wiedziała, wstrętna jędzo, że pomogę.
Ciociu czarodziejko, co zrobisz?
Pozamieniasz tych drwali w żaby?
Ja proponuję też ich trochę poprzycinać tu i ówdzie. Moi drodzy, nie przesadzajcie. Żyjemy w cywilizowanym świecie i załatwimy sprawę w cywilizowany sposób. Idę dowiedzieć się, kto zarządził wycinanie bajkowego lasu. Poczekajcie tu na mnie.
No, ja na pewno nie wrócę do tych drwali, żeby mi ręce poobcinali, barbarzyńcy.
Siema wiedźma, przyłapaliśmy tego tu, co ścinał naszych ziomków drzewa.
To pomyśleliśmy, że będziemy spoko, jak go tu przyprowadzimy.
No i co ja mam mu teraz zrobić?
Może herbatkę, służę kapeluszem.
Yo man, dobra myśl, złego drwala szybko herbatka powala.
Poszaleli! Rozwiążcie go! A ty gadaj mi tu zaraz, bo jak nie, to wilkami poszczuję. Kto ci kazał ścinać?
Bardzo, bardzo ważny dyrektor kazał. Kazał ścinać, to ścinam sobie spokojnie. A to jak nie wyskoczą te narwane krasnale.
Te, koleś, are you talking to me?
No co?
Uważaj koleś, to nie żadna ściema.
Z krasnalami żartów nie ma.
Spokojnie, zaraz to wyjaśnimy.
Jesteśmy ziomale, co lubią pogadać, ale idą sztywniaki, co będą przeszkadzać. Obawiam się, babo Jago, że jesteśmy w kiepskiej sytuacji. Znaczy, że ty jesteś w kiepskiej sytuacji.
Gadaj jasno. Zresztą, co tu gadać? Już widzę, że nic nie załatwiłaś. Jak zwykle. A co to znowu za ludzie?
Pozwoli pani, pani Babo Jago, ja jestem adwokatką bardzo ważnego dyrektora i chciałam panią poinformować, że teren, na którym stoi pani chatka na kurzej łapce, należy właśnie do bardzo ważnego dyrektora.
Ale z jakiej paki?
A z takiej, szanowny panie drzewo. Tutaj mam pakiet dokumentów potwierdzających, że teren nie należy już do pani Baby Jagi.
I co babcia Jaga ma teraz zrobić?
Jakby to powiedzieć, ma się stąd wynieść. Ma na to dwie godziny.
To niemożliwe! To musi być jakaś pomyłka.
Koleżanko, po co ci ten las?
W tym miejscu powstanie nowe centrum handlowe z basenami, z kinami, ze sklepami. Marzenie! To będzie raj dla dzieci!
Bzdura! Baśnie są rajem dla dzieci. Nie oddam bajkowego lasu.
My też nie! Ani my!
Spokojnie, panowie i panie, jestem wilk.
No dzięki Bogu, nareszcie jesteś.
Sorry, Jago, musiałem załatwić jeszcze pewną sprawę z jednym czerwonym kapturkiem. Jestem adwokatem pani Baby Jagi. Czy mogę przejrzeć dokumenty z pani paki?
Bardzo proszę.
No i wszystko jasne. Proszę wziąć swoje papiery i swoje siekiery. Nic tu nie będzie ruszane.
Uff. Ale z jakiej paki?
Z takiej paki, że wszystkie bajkowe lasy są pod ochroną i nie można ich kupić ani sprzedać. Mówi o tym artykuł czwarty, paragraf dziesiąty.
Jeszcze zobaczymy.
A żebyś wiedziała, że zobaczymy.
Muszę powiedzieć, Babo Jago, że zmieniłam zdanie o tobie. Wcale nie jesteś taka zła.
Oczywiście, że jestem. Muchomorku! Co z tą herbatą? I koniecznie dodaj soczku z jagód czarodziejce. Gra mi na nerwach.
I tak cię lubimy, babciu Jago.
I jutro też przyjdziemy.
Nie!
Piąteczka. Szkoła Podstawowa numer pięć w Zambrowie. Bardzo interesujące. Bardzo na czasie przedstawienie. Zapraszam panią opiekun Grażyna Dąbkowska i piąteczka. Gratulacje i podziękowania. Proszę bardzo. I chwila dla fotoreporterów. Piąteczka, Szkoła Podstawowa numer pięć.